Microsoft zgodnie z majową obietnicą tym razem skupił się na grach. I o dziwo nawet tych na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Current Gen Microsoftu będzie jedyną konsolą, na której już latem pojawi się World of Tanks, gra M M O, w której gracze założyli już sześćdziesiąt milionów kont. Szykuje się konsolowy debiut, podobny do Minecrafta, który swoją drogą też będzie obecny na Xbox One. Wracając do kończącej się właśnie generacji. Użytkownicy opłacający abonament Gold dostaną w jego ramach dwie cyfrowe gry miesięcznie. W lipcu będzie to Assassin's Creed dwa i Halo trzy, które później zastąpią kolejne tytuły. Ważną informacją jest też opcja dzielenia konta Gold w ramach jednej konsoli. Wystarczy mieć opłacony abonament na jednym profilu, żeby na drugim bawić się multiplayerem bez ponoszenia dodatkowych kosztów. Microsoft rezygnuje ze swojej sztucznej waluty na rzecz tej prawdziwej. W każdym kraju będziemy płacić obowiązującymi pieniędzmi. Konto Xbox Live z Xboxa trzysta sześćdziesiąt będzie natomiast łączone z Xbox One. Zupełną nowością jest kolejne zminiaturyzowanie Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Konsola jest jeszcze mniejsza i jeszcze cichsza i powinna być już dostępna w amerykańskich sklepach. Next Gen Microsoftu Xbox One będzie miał premierę w listopadzie tego roku. Zależnie od kraju będzie kosztował czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro lub czterysta dwadzieścia dziewięć funtów. Konsola pojawi się jednocześnie na dwudziestu jeden rynkach. Nie potwierdzono jeszcze dokładnie, o które rejony świata chodzi, ale podane waluty nie pozostawiają wątpliwości, że Europejczycy zagrają na Xbox One jeszcze przed świętami. Przejdźmy do gier. Pokazano Metal Gear Solid pięć Phantom Pain, czyli nową grę Hideo Kojimy z otwartym światem, olśniewającą grafiką i starym bohaterem z nowym głosem. Zagramy także we Wiedźmina trzy, który pozwoli spędzić w skórze Białego Wilka ponad sto godzin i podobnie jak w przypadku gry Kojimy zwiedzać otwarte środowisko. Olśniewająca oprawa w połączeniu z charakterystycznymi dla serii projektami otoczenia zachwyca. Gra będzie dostępna w przyszłym roku. Tytuły te dostępne będą jednak też u konkurencji, czego nie można powiedzieć o Ryse: Son of Rome, Killer Instinct, Sunset Overdrive, Forza Motorsport pięć, Quantum Break, Project Spark, Crimson Dragon czy Dead Rising trzy, a także o Below i nowym Halo czy Titanfall. O niektórych z tych gier już od jakiegoś czasu wiedzieliśmy, a pokaz dostarczył nam po prostu nowe trailery lub fragmenty rozgrywki. Quantum Break, gra twórców Alana Wake'a i Maxa Payne'a, wygląda intrygująco. I nie chodzi tylko o fotorealistyczną grafikę, ale też zabawę czasem, która na pierwszy rzut oka jest next-genowym połączeniem Incepcji z Remember Me. Fanom motoryzacji do gustu przypadnie Forza Motorsport pięć, w której samochody momentami nie sposób rozróżnić od prawdziwych modeli. Miłośnicy Call of Duty powinni zapamiętać natomiast Titanfall, Chociaż gra jest umiejscowiona w realiach science fiction i pełno w niej mechów, to da się w niej wyczuć dziedzictwo twórców serii Modern Warfare. Zupełną nowością była zapowiedź sandboxowego i ekskluzywnego na Xbox One Dead Rising trzy. Ogromne miasto, otwarte przestrzenie, sporo dostępnych budynków, pojazdy, możliwość konstruowania broni i tysiące zombie na ekranie. Gra wygląda też trochę poważniej i mniej arcade'owo od swoich poprzedniczek. Techland właśnie otrzymał nie lada konkurenta. Z zaświatów wrócił też Ryse, który wraz z podtytułem Son of Rome sprawia wrażenie połączenia Gears of War z God of War. Najeżony quick time eventami gameplay sugerował, że nie jest to już tylko gra na Kinecta. Kojarzone dotychczas z Sony, studio Insomniac tworzy kolorowe i parkurowe Sunset Overdrive. three four three Industries pracuje natomiast nad piątą częścią Halo, które pojawi się w przyszłym roku i będzie działało w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, do których tak na marginesie dobił też Battlefield cztery. Wracając jednak do Master Chiefa, ten pojawił się jedynie w formie krótkiego, nie pokazującego rozgrywki trailera. Pokazano za to Killer Instinct, a przy okazji zapowiedziano integrację konsoli z Twitchem. Teraz każdy będzie mógł streamować swoją grę lub nagrywać ją na dysk, edytować, dogrywać komentarz, a potem dzielić się ze znajomymi. Po więcej informacji z targów E trzy zajrzyj na gamezilla kropka pl. Jeśli oglądasz nas na YouTube, koniecznie subskrybuj nasz kanał.